Hejka kochani, tu simartur, a to jest przegląd nowej kolekcji Słodki Powab oraz rozdanie, na które serdecznie zapraszam. Słodki Powab to jedna z dwóch kolekcji, które niespodziewanie się pojawiły. Według rozkładu na najbliższy czas, pierwsze nowości w postaci kolekcji miały pojawić się dopiero w maju, a tu nagle taka niespodzianka. Wygląda na to, że E A po wydaniu pełnego dodatku Dochodowe Hobby, który swoją drogą jest świetny i ciągle odkrywam nowe możliwości, postanowiło wypuścić kilka różnych kolekcji w dość krótkim czasie. Dla mnie kolekcje nie są ulubionym rozszerzeniem, ale niektóre są wyjątkowo dobre. A wy lubicie kolekcje jako dość tanie rozszerzenie do The Sims? Dajcie mi znać. Ta kolekcja jest w pełni modowa. Ciekawy beret z kokardą z przodu jest uroczy. Bardzo fajne naszyjniki. Pierwszy to są perły z małą kokardą, a drugi również perły i drugi delikatny łańcuszek z zawieszką lodówkowego króliczka oraz małe kolczyki z taką samą uroczą kokardą. Jak na razie nie mam się do czego przyczepić. W akcesoriach znajdziemy tylko jedne rajstopy w kratę, które dobrze wyglądają w niektórych wersjach kolorystycznych. Jeansowa spódnica z koronką na dole jest ok, ale bardziej w tej czarnej odsłonie. Długie jeansowe spodnie z białymi przeszyciami są ładne. Kolejne takie same, jedynie przewiązane taśmą i wykończone kokardą, są ładne, ale chyba nie robi to wielkiej różnicy. Kolejne spodenki mają świetną fakturę i ładne kolory, dlatego będzie pasować do wielu stylizacji. Lekko falowana spódnica z kokardą. Ogólnie to jest tu dużo kokard, tasiemek, no jest bardzo dziewczęco. Albo słodko, tak jak w tytule. No i ostatnia spódnica na zakładkę wygląda równie ciekawie. W bluzkach również powtarza się motyw kokard i falbanek. Prosty top z dużym dekoltem i bardzo fajne kolory, prezentuje się to całkiem dobrze. Ładna jest ta koszula ze sweterkiem, proste i eleganckie. I ostatnia bluzka z grubego materiału. Jeśli chodzi o tą część ubioru, to wszystkie pięć bluzek bardzo mi się podoba. Buty są tylko jedne i na bardzo wysokim obcasie. Raczej nie jest to wygodne, ale simka prezentuje się bardzo dobrze. Zresztą, jak w całym tym stroju. Fajne kolory, ładne faktury i całość do siebie pasuje. A i jeszcze w strojach na całe ciało są dwie sukienki i obie, chociaż bardzo się różnią, to pasują do całej reszty. Czy to jest kolekcja dla simek? Zdecydowanie, ale sprawdźmy rzeczy dla simów. Beret, ten co widzieliśmy wcześniej, ale ta kokarda raczej do mojego sima niezbyt pasuje. Z biżuterią podobnie, ładne kolczyki, ale bardziej dla simek. Za to naszyjnik z pereł i łańcuszek z lodówkowym króliczkiem to już co innego. Wygląda świetnie zarówno na simce, jak i na simie. Dlatego na pewno go wykorzystam do różnych stylizacji. Pierwsza marynarka z t-shirtem jest ładna, ale te kokardy jakoś nie pasują. Trochę doczepione na siłę. Dalej, futrzasto-puszysty sweter jest całkiem ciekawą propozycją. Bez wątpienia klasyczne polo z zarzuconym sweterkiem na ramiona jest genialną klasyką. No i oczywiście spód koszulki za pasek. Idealnie. Koszula z krótkim rękawem, falbanami oraz kokardą chyba nie do końca mnie przekonuje. Natomiast ostatni sweter jest świetny, chociaż wolałbym go z inną koszulą, ale i tak też dobrze wygląda.
Nareszcie krótkie, klasyczne spodenki ze skórzanym paskiem. No i tego właśnie mi brakowało. Idealnie dopasowane. Spodnie jeansowe z perłowym łańcuszkiem i kokardami na kieszeniach. No nie wiem, sami ocencie. Za to buty super. Klasyczne, ale z dodatkiem łańcucha wyglądają nowocześniej. Jeśli chodzi o simów w tej kolekcji, to niewiele tu mamy, a jak już coś jest, to nie do końca mi to wygląda. Chociaż są pojedyncze rzeczy, które można złożyć w ten właśnie komplet, który jak dla mnie wygląda obłędnie, klasycznie i elegancko. No a z drugiej strony właściwie wszystkie rzeczy dla simek są dobre lub bardzo dobre. Dla mnie jest to kolekcja zdecydowanie warta uwagi. A dla ciebie? Napisz proszę w komentarzu, czy podoba ci się ta kolekcja ubrań. A teraz czas na rozdanie. Do zdobycia jest jeden kod do The Sims cztery na kolekcję Słodki Powab do zrealizowania w aplikacji E A na komputery. Żeby wziąć udział, subskrybuj mój kanał i polub ten film. Napisz w komentarzu pod filmem biorę udział w rozdaniu oraz napisz, które z ubrań najbardziej lub najmniej ci się podoba w kolekcji Słodki Powab. Do tego dopisz, w której minucie filmu pojawia się ten właśnie obiekt. Następnie wejdź na mój Instagram, zaobserwuj mój profil, pod postem z rozdania napisz biorę udział w rozdaniu oraz twój nick z YouTube. Macie czas do osiemnastego kwietnia, a w sobotę dziewiętnastego kwietnia wynik rozdania ogłoszę na Instagramie oraz na karcie społeczności na YouTube. Dziękuję wam kochani bardzo za oglądanie i za to, że ze mną jesteście. Przesyłam wam wielkie uściski, już niedługo nowy film, a teraz trzymajcie się ciepło i do następnego.